Cześć i czołem, kluski z rosołem. Wiem, że jest inne tło. O, wiem, że jest inne. Ale robiłam z modeliny i nie chciałam zawrócić tej maty. A przed chwilą, no znaczy nie przed chwilą, ale nie tak dawno, mm, robiłam taki film unboxing modeliny i coś tam jeszcze. I zrobiłam kilka, mniej więcej trzy y, te charmsy tak jakby z modeliny i chciałabym wam je pokazać. Pierwszy, który zrobiłam, to jest taki taki misiu. On stoi, jak widać stoi. No, nie jest zbyt ładny. Dla was pewnie nie jest zbyt ładny, ale dla mnie jest ładny. Tak powiedziałam, że nie jest zbyt ładny, ale tak, bo ty, wy tak pewnie myślicie. Drugi, co zrobiłam, to jest taki rogalik. Taki, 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 taki zwyczajny. Trzeci to jest taka łapka. To jest taka piłka. To jest piłka dla psów. O. Łapeczka. Łapka psa. Tak tutaj się te kulki, nie wiem czemu tak przez ten. One były tak fajnie zrobione. No. To chyba wszystko. Dużo zrobiłam dla mnie.